Na burmistrza gminy Kartuzy. I część druga. Proszę podać trzy priorytety, trzy cele, które będą dla Pani najważniejsze w tej kadencji, które na pewno będą zrealizowane.
Witam Państwa.
Odpowiada Pani Józefa Byczkowska, czas start.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam w imieniu własnym oraz Komitetu Wyborczego Wyborców Hedge, który reprezentuję. Witam Państwa, bo bardzo jest to dla mnie ważne spotkanie z Państwem. Jako pierwsza odpowiadam, są to moje pierwsze wybory na stanowisko burmistrza. Jestem pierwsza na liście z racji nazwiska, także tych jedynek jest w aktualnym moim czasie bardzo dużo. Natomiast chcę powiedzieć, że od 12 lat pracuję w samorządzie powiatowym, pracuję w samorządzie gminnym. W Radzie Miejskiej jestem już drugą kadencję radną. Przed moją pierwszą kadencją przez 6 lat pełniłam funkcję pełnomocnika burmistrza. Współpracowałam ze wszystkimi burmistrzami, którzy pełnili tę zacną funkcję w Kartuzach, od pana świętej pamięci Mariana Wilkowskiego aż do czasów, gdy pełnił tę funkcję pan Mieczysław Grzegorz Gołuński. Znam pracę burmistrza, wiem, na czym ona polega, lubię tę pracę, kocham ludzi. Kocham ludzi i dlatego zdecydowałam się pracować na rzecz społeczeństwa, dlatego też zdecydowałam się tutaj kandydować i poddać się publicznej weryfikacji.
Trzy cele, prosimy.
Pierwszym moim celem, który na pewno zrealizuję, będzie poprawa komunikacji interpersonalnej, międzyludzkiej, wprowadzenie zgody między ludźmi, wprowadzenie zgody w naszej gminie, wprowadzenie poczucia, że wszyscy jesteśmy chciani, że wszyscy jesteśmy u siebie, że pracownicy mogą pracować w poczuciu bezpieczeństwa, zaufania, że mieszkańcy są chciani w urzędzie, są chcianymi uczestnikami naszej społeczności. Drugi cel to taki, że drogi wybudowane nie zawsze ułatwiają komunikację drogową. Musimy to zmienić. To nie jest tak, że gładki asfalt sprawia, że jeździmy szybciej. Proszę Państwa, pomimo tego, że modernizacja wielu dróg nastąpiła w Kartuzach, to ruch kołowy jest utrudniony.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.